Hejka widzowie, witajcie na dzisiejszym filmie. Z tytułu możecie się domyślić, że chcę wam bardzo za to podziękować, za tysiąc subskrypcji i ogólnie za to, że jesteście na tym kanale. Tworząc ten kanał nawet nie spodziewałam się, że będę miała pięćdziesiąt subskrypcji, a co dopiero tysiąc, więc bardzo właśnie wam dziękuję. No i też postaram się dla was nagrywać takie dłuższe filmy, bo często nagrywam tylko shortsy, a chcę też yy, długie filmy ponagrywać, więc będą się tu pojawiać. No i właśnie tysiąc niby subskrypcji to jest dość mało, ale jak na taki mały kanał to jest dużo, bo jeden kanał stworzyłam trzy miesiące temu. No i właśnie nie spodziewałam się, że nawet będę miała pięćdziesiąt subskrypcji. Myślałam, że będę miała z dwadzieścia wyświetleń na filmikach, a tu taka duża liczba aż. Bardzo dziękuję naprawdę Wam. No i co, widzimy się w następnych filmikach. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie specjał, bo na pewno jakiś zrobię. To wszystko na dzisiaj. Pa, pa!